Witam, to znowu ja. A dziś zagramy sobie w Hearthstone'a. Troll talią, jedną talią. Ograniczmy się do jednej na odcinek. Ta talia będzie polegać na tym, że jest ona zbudowana kart tylko i wyłącznie z przygód. Dlatego mamy tu karty Znak Sramas, Czarnej Góry i Ligi Odkrywców. Nic poza tym. Talia prezentuje się tak, jak teraz widzicie. I teraz zobaczymy, jak się sprawdza. Dobra, przepraszam. Już nie będę. Aż do następnego odcinka. Przypominam zasadę. Jeśli wygrywamy, odcinek kończy się po jednej walce. Jeśli przegrywamy, próbujemy jeszcze raz. Dobra, to nam nie jest potrzebne, to też nie. To nie. O, dwa kustose i pająk. Moim marzeniem nie była taka ręka, nie będę kłamać, ale widząc go... Agromak? Widzę, że ktoś też testuje talię. Albo gra talią. Tak ja. Wtedy mieliśmy by równe szanse. Dobra, zostawimy kustosa. Lubię tą kartę, dlatego ją wziąłem. Może to nie był najlepszy wybór, ale po prostu lubię. Dobra.
Nie dotykaj tego!
No dobra, wystawiam sobie takiego, ale on sobie dobierze kartę. No, chciałbym wziąć legendę, ale tutaj mi jest potrzebna zaba. Po prostu. Coś by zabić mu tego 1-3 i żeby nie dobierał zbyt wiele kart. Ale co ja gadam, on dobierze sobie teraz dwie karty. O! Nie, dobierze tylko jedną. Myślałem, że zaatakuje kulą ognia w tego 1-2. Żeby miał jeszcze jedną kartę. Oj, mam dylemat, co zabić. Dobra, nie mam dylematu. W ogóle nie powinienem się zastanawiać, tylko od razu zabijać. No dobra, koniec tury. Zobaczymy.
Okej. Teraz oberwie jeden w twarz. Och. A, tylko tyle. No dobra. To my wystawiamy ją. To jest aktualnie najlepszy stronnik, jaki mam w ręce za 4 many. Ale za 5 by się coś przydało. Ale nie, żebym nie miał masowych paleń. O, no tak jak myślałem, to jest jakiś face. No, 15 HP. No trzeba się zacząć powoli bać. I heala. Ale nie wiem jak.
Zajumam to sobie, dobra?
Dobrze.
Wracaj!
Ja wiem, że miałem się healać, ale chyba rozumiecie, że muszę go healnąć. Nieźle, tylko przydałoby się trochę więcej HP. Ale stół jest nas. Nie no, mamy agonię chociaż. Nie mamy agonii.
Kiedyś będę taka jak ty.
Ale przez chwilę mieliśmy. Zamrożenie. Będzie. Wali teraz. Dobra, zobaczmy, co mi z tego wyleci. Te monety są takie zarąbiste. Istotne. Dobra, na pewno ja na pewno chcę się healnąć. No może to nie będzie naj... Nie no, nie chcę się healnąć. Właśnie wystawiłem wszystkie najlepsze karty na stół. Czekam na zamrożenie i proroka zagłady. Zamrożenie jest. Sowa. Hej. Dobre zagranie. Dobre. Zawodowe. Ktoś tego nie przemyślał chyba, ale nikt nie widzi. Najpierw użyję sobie tego. Ach, tego się spodziewałem. Ona mi zginie, ale ja się trochę boję już powoli.
Bo jednak miałem sporo tego HP.
Dobre zagranie.
To mogę dać na to. Dobra, piro wybuch. Zostanę, jestem na HP. Dwie kule ognia mnie zabiją. Masowe palenie mi wyczyści cały stół. No nie cały. Dobrze założyłem tego. Też coś mam. Nie mów mi, że to będzie to. This jest. Wolę nie ryzykować. Pewnie jest wyparowanie. Dobra, on sobie dobierze karty. No to jest ciekawy mecz. Znowu zamrożenie i...
Tutaj przemówi do mnie ból.
Nie. O. Teraz się czuję trochę bezpieczniej. Niezbyt, ale trochę.
Dobre zagranie.
Kula ognia. Jesteśmy na 8 HP.
Dziękuję.
Oj, i lodowy pocisk. No, pocisk lodu. To to samo. Aj, aj, aj. No nie, zagram jeszcze jednego. A więc będzie dłuższy odcinek. Nie zawsze się wygrywa. No szkoda. Ale myślę, że jednak tamto dałbym radę wygrać. Mogłem się na przykład trochę więcej healać, trochę mniej wystawiać. Może ten Promagus był błędem. Nie wiem.
Niech rozpoczną się łowy.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Piękna ręka. 8 i 6. Nie. Ale kustosa sobie zostawiam. Dobra, jest widmowy rycerz i śluzozy. Na piątą turę. Na pierwszą nie ma nic. Na trzecią nie ma nic. Na czwartą nie ma nic.
Gotowe.
A na piątą jest. To jest Face Hunter. To będzie odcinek 02.
Witamy na wystawie.
Przez chwilę zastanawiałem się, czy nie lepiej by było wziąć maga krwi, ale nie no, to jest bez sensu.
Bo to by było tylko dobranie karty. A, czekajmy, co by przeciwnik sobie pomyślał, jakbym ja użył tego wskrzeszenia? Ach, to by było totalnie idiotyczne zagranie, ale zabawne. Ojej, oj. No, gram chyba na Control Huntera. To jest dosyć rzadkość, ale
Masz artefakt?
to zabroni mu. Uwaga. Nie. To nie jest groźne. Też nie, bo ja to mogę killnąć. Chyba trochę tego nie przemyślał.
Wracaj!
Prawda? Nie mogę teraz wystawić, ale sądzę, że to będzie jednak lepsze zagranie, jak oszczędzę kartę. To już jednak... Nie no, jest to...
Wracaj!
Ach, wiedziałem, to był błąd. Mogłem najpierw go wystawić. To jest snajperstwo, jestem tego pewien. Wiedziałem, dlatego właśnie go wystawiłem. O, pies cienia. Pies. Pies. Jeszcze nie wiem, co to jest bies. Ale bies.
Wracaj!
Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że się napiłem. I przeciwnik wystawia taką legendę i ją bufuje. I to mnie nie cieszy. Ale ja go trochę bardziej zmartwię.
Stronnictwo, służba, żołnierze
Bo zrobimy sobie tak. No i teraz pewnie znak łowcy.
Kel'Thuzad.
Gra takim deckiem, że to raczej będzie. Tylko pytanie, czy ma to w ręce, czy nie.
Co
A. O, tego się nie spodziewałem.
Ale on zdaje sobie sprawę, że dalej popsuł. Bo ja sobie go healnę. Zrobię tak. Wystawiam ochydziarza, by on mi go żadnym spelem nie zdjął. A, użyłem sobie jeszcze tego. No, piękne, piękne kombo z Kel'Thuzadem. Wyobrażacie sobie, Kel'Thuzad umiera, używacie wskrzeszenia, respi się Kel'Thuzad, który ożywia Kel'Thuzada. Wow. To musi być spoko zagranie. No takich zagrań jest sporo fajnych z Kel'Thuzadem, ale kto by w normalnych meczach coś takiego stosował? Jest po prostu nieskuteczny. Dobra. Mamy wygraną. I 1-1. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka Troll Talii.